Now, my brother, I shall be king. Prepare for battle!
Pendragon, autor Sir Balin. Dla kanału To Wszystko Wina Elfów czyta Krzysztof. Ważne postacie i miejsca. Przyjrzyjmy się teraz najciekawszym postaciom, które stanąć mogą na naszej drodze w świecie Pendragona. Pierwszą i najważniejszą z nich jest oczywiście sam protagonista opowieści arturiańskich, którego imię zawarte jest w oficjalnej nazwie gry. King Arthur Pendragon. Warto zauważyć, że sam Artur często jest tylko tłem opowieści, a na plan pierwszy wysuwają się jego liczni rycerze biorący udział w przygodach. Król Artur, rodu Pendragon, to władca doskonały, znany ze sprawiedliwości, hojności i wigoru. Trudno doszukiwać się w nim uchybień, przecież wedle średniowiecznych wzorców jest królem idealnym, dzierżącym władzę z Bożej woli. Takim pragnął go widzieć Sir Thomas Malory, XV-wieczny autor kompilacji legend arturiańskich, żyjący w szarganej bratobójczą wojną dwóch róż Anglii. On sam daleki był od ideału. Uważa się, że ów rycerz, a według niektórych przekazów również ksiądz, był oskarżony m.in. o gwałt, morderstwo i kradzieże, a swe dzieło rozpoczął więziony w londyńskim Newgate. Opierał się na wcześniejszych romansach o rycerzach króla Artura, jednak to jego wersja, według Andrzeja Sapkowskiego, stała się podwaliną całej literatury fantasy. Wracając do Artura, warto zauważyć, że zdarzyło mu się niesprawiedliwie wygnać Sir Yvaina. Przymykał oczy na niewierność żony, spłodził syna siostrze. Te uchybienia przyczyniły się do upadku jego królestwa. Cała opowieść arturiańska ma w sobie znamiona fatum rodem z tragedii klasycznej, gdzie nieświadomy grzech kazirodztwa prowadzi do nieuchronnego nieszczęścia. Wedle przekazu Thomasa Malory'a ojcem Artura był Uther Pendragon, przedstawiany jako postać niejednoznaczna. Silny władca i obrońca ludu z jednej strony, oddający się niskim żądzom tyran z drugiej. By osiągnąć swój niski cel, był w stanie posunąć się do czynów niegodnych rycerza, a jego ambicje nie wykroczyły poza zaspokojenie cielesnych pragnień. W rezultacie więc pokładane w nim nadzieje na zjednoczenie Brytanii nie spełniły się. Merlin. Oceniany jest przez wielu jako najpotężniejszy mag w historii, protoplasta Gandalfa czy Dumbledora, przez niektórych oskarżany o manipulowanie kolejnymi władcami, dążenie do zrealizowania własnych magicznych celów. Służył pomocą Vortigernowi, Aureliuszowi, Utherowi i Arturowi w pierwszym okresie jego rządów. Po śmierci stał się legendą, a niedoskonałości jego charakteru szybko poszły w zapomnienie.
Ginewra, zwana najpiękniejszą damą świata, to córka króla Kameliardu, żona Artura i propagatorka tak zwanej dworskiej miłości, z założenia oczywiście platonicznej. Jej historia opisana była przez trubadurów za czasów Eleonory Akwitańskiej, żony Henryka II. Królowa ta męża swego widywała wprawdzie nieczęsto, za to na dwór wniosła powiew kultury europejskiej, a w posagu bogate ziemie. Uznana niedawno za jedną z najbardziej wpływowych kobiet minionego tysiąclecia, stała się Eleonora inspiracją dla poetów tworzących postać Ginewry, równie charakterystycznej i pełnej urody co pierwowzór. Sir Lancelot du Lac, czyli Lancelot z Jeziora, był wychowany w magicznym świecie przez panią z jeziora po tym, jak jego ojciec stracił królestwo w Benoiku, Akwitanii, na rzecz króla Franków. Był głową rodu de Ganis i najwybitniejszym z rycerzy swoich czasów, mistrzem kopii, pełnym cnót i zasług, co nie przeszkadzało mu utrzymywać pozamałżeńskiej zażyłości z Ginewrą i kilkoma innymi damami. Była to li i jedynie chwila szaleństwa. Nie godzi się zatem zapisywać mu tego czynu jako plamy na honorze. Morgana Le Fay to starsza przyrodnia siostra Artura. Była żoną króla Uriensa, matką Sir Yvaina i czarodziejką, która spiskowała przeciwko Arturowi. Próbowała go zabić i ukraść jego miecz Excalibur. Po ostatniej bitwie była jedną z pań jeziora przyjmujących Artura na łódź do Awalonu. Odnosić się do niego zaczęła wówczas z niezwykłą czułością, co sugeruje, że we wieku 80 lat zrozumiała, iż nie można winić syna za grzechy ojca. Margaux królowa Orkadów, czyli starsza siostra Morgany, żona króla Lota z Orkadów, również była czarodziejką, pozbawioną jednak cech pozytywnych. Podobnie jak siostra nienawidziła rodu Artura za zabójstwo ojca i gwałt dokonany na jej matce przez Uthera Pendragona. Po śmierci swego męża poświęciła się wychowaniu swych synów, zwłaszcza Sir Mordreda. Sir Gawain to najważniejszy z siostrzeńców króla Artura oraz następca tronu do czasów odkrycia nieślubnych synów tego ostatniego. Przyjaciel Lancelota, głowa rodu de Orkney, syn i spadkobierca króla Lota z Orkadów, który niegdyś prowadził wojska przeciw młodemu Arturowi. Według starszych legend jego siła rosła wraz z położeniem słońca, a w samo południe był najsilniejszym człowiekiem na ziemi.
Sir Mordred, pojawiający się w opowieściach później, to jeden z młodszych braci Sir Gawaina, nieślubny syn Artura. Był symbolem grzechu i związanej z tym zagłady. Dla jednych tragiczna postać, niewinna wobec knowań matki i czynów ojca, dla innych skuszony podszeptami złego niszczyciel królestwa. Mistrz intryg, doskonały retor i zaskakująco dobrze posługujący się włócznią wojownik. Sir Pellinore to król Norgalii i głowa rodu de Gales, najlepszy rycerz do czasów pojawienia się Sir Lancelota. Swój tron porzucił, oddając się polowaniom i przygodom. Gnało go samo pragnienie łowcy, choć zwierzyny swej nigdy nie potrafił dopaść. Najsłynniejszym z nieślubnych synów króla Pellinore był Sir Percival, który pojawił się w historii pod koniec życia Artura. To rycerz stroniący od bogactw, skromny do granic nieśmiałości. Wychowywany był przez zaborczą matkę, która bojąc się, że pójdzie w ślady ojca i będzie ryzykował życiem w pogoni za przygodą, nie pozwalała mu ćwiczyć się w walce. Jemu pierwszemu objawił się Graal. Nimue, Viviana, Nynaeve to panie z jeziora. Czasem tytułem tym określa się w przekazach tylko jedną postać, bądź jedynie najpotężniejszą czarodziejkę spośród całego ich konwentu. Jedna z nich zginęła spod ręki Balina, jedna była tą, która wychowała Lancelota, inna rozkochała w sobie Merlina, a sama Nimue pojawiła się po zniknięciu Merlina na dworze i służyła Arturowi radą. Była też nienazwana pani z jeziora, która ofiarowała Excalibur. Nazwisk jest tyle, że nie sposób wymienić nawet połowy. Sam okrągły stół według jednych źródeł miał mieć 25 miejsc, według innych 150, a może 225. Na pewno znajdzie się przy nim miejsce dla najlepszych z postaci graczy. Rycerze graczy mogą pochodzić z wielu kultur, z wielu regionów, wyznawać różne religie. Każdy element ich różniący to jakiś bonus do cechy czy umiejętności. Tutaj zaczniemy od religii, następnie przejdziemy do kultury i miejsca pochodzenia. O ile nic nie spaja ludności średniowiecza tak bardzo jak przynależność do jednego stanu, o tyle drugim najważniejszym wyznacznikiem jest religia. To ona bardziej mówi o podziale na swoich i obcych niż pochodzenie etniczne czy kulturowe. W najnowszej edycji Pendragona opisane są trzy podstawowe religie. Chrześcijaństwo opiera się na cnotach i grzechach, które współczesnemu odbiorcy kultury dobrze przedstawione zostały w filmie 7.
Dla gracza ważne od samych cnót i grzechów jest 6 cech osobowości. Cnotliwość, duchowość, miłosierdzie, skromność, wyrozumiałość i wstrzemięźliwość. I przeciętny rycerz chrześcijanin będzie miał osobowość z nich w różnym stopniu się składającą. Pogaństwo to zorganizowana pozostałość po dawnych wierzeniach Brytów, mocno wymieszanych z religią rzymskich okupantów. Często jest religią gminu, a w mniej cywilizowanych miejscach Brytanii również rycerstwa. Skoro królowie radzili się Merlina i dopuszczali pogańskie czarodziejki, takie jak pani z jeziora, na swe dwory, to możemy mieć pewność, że poganie mieli wpływ na ówczesny świat. Cnoty tej religii to duchowość, duma, energiczność, hojność, rozwiązłość i uczciwość. Wotanizm, czy też odynizm, to religia Sasów. Skupia się na tu i teraz, nie zaś na obietnicach życia pozagrobowego. Warunkiem wejścia do Walhalli jest śmierć z bronią w ręku. Religia ta skłania swych wyznawców do czerpania garściami z tego, co im życie oferuje. Cechy wiodące to doczesność, duma, hojność, lekkomyślność, rozpasanie i waleczność. Wcześniejsze edycje Pendragona dzieliły chrześcijaństwo na celtyckie, zwane też chrześcijaństwem Grala, i na rzymskokatolickie. Są również dodatki uzupełnione o arianizm, zoroastranizm i inne religie V wieku naszej ery. Podobnie jest z szamanizmem Piktów, który nijak się miał do pogaństwa Rzymian, czy Brytów i ich druidów. Najważniejszym założeniem jest nieistnienie ateistów. W świecie magii i mitologii byłoby to zakłamywaniem rzeczywistości. Kolejnym wyznacznikiem różnicującym rycerzy jest podział na kultury. Przynależność do jednej z nich jest i ważna, i zauważalna, z uwagi na szczególne cechy, z których jest znana. Kymrowie to Brytowie, czyli lud celtycki z Wielkiej i Małej Brytanii, posługujący się łaciną i swoimi dialektami. Do niedawna mieszkańcy Imperium Rzymskiego, teraz dumni mieszkańcy Królestwa Artura. Większość rycerstwa to chrześcijanie. Znani są ze swej niezwykłej kondycji fizycznej. Irlandczycy to lud celtycki najbliższy Kymrom, z tą różnicą, że nie dotarła do nich cywilizacja rzymska. Cechują się podobnym co Kymrowie usposobieniem i językiem. Oprócz Irlandii mają swoje przyczółki w Kaledonii i Kambrii.
Sasi to wspólna nazwa dla Sasów, Anglów i Jutów. Jest to naród o obcej pozostałym religii i obcych zwyczajach. Zapraszani przez Rzymian, by bronić wybrzeża, w czasach króla Vortygerna otrzymali na własność hrabstwo Kent, aby wesprzeć go w wojnach z Piktami i pomóc mu podbić resztę Brytanii. Pod wodzą swych władców Hengista i Horsy zaczęli przybywać z całymi rodzinami i wkrótce Kent przestał im wystarczać. Prawie wszyscy czczą Wotana. Sasi są więksi i silniejsi, ale mniej zręczni od innych. Rzymianie to bezpośredni potomkowie rzymskich obywateli. Mieszkają głównie w miastach, swe posiadłości na wsi odwiedzając z rzadka. Różnica z pozoru żadna, ale dla nich istotna. Potrafią czytać i knuć. Obsadzają wszystkie szczeble hierarchii Kościoła Rzymu. Od pozostałych są znacznie zręczniejsi i wykazują się niemałą urodą. Piktowie to lud prawie w całości mieszkający na dalekiej północy Brytanii. Malują się do walki, ciała ozdabiają tatuażami charakterystycznymi dla danego klanu, do którego należą. Są mocno związani z Ferii, a niektórzy z nich żyją w obu światach naraz. Piktowie są mniejsi i słabsi, ale bardziej zręczni od innych. Oksytanie to potomkowie zromanizowanych Wizygotów. Wprowadzili do Brytanii zwyczaje rycerskie i dworskie i są propagatorami takich pojęć jak moda i dobre zachowanie. Zawsze chrześcijanie, choć często znużeni jego wymaganiami. Są piękniejsi, zdrowsi i zręczniejsi. Są też kultury rzadsze jak Frankowie, Bizantyjczycy albo Saraceni, a nawet Germanie, Alani, Hunowie i dzieci Ferii. Kolejna różnica między rycerzami związana jest z terytorium ich pochodzenia. Nazwy miejscowe znane są głównie znawcom wczesnego średniowiecza, gdyż dzisiejsza nomenklatura różni się od ówczesnej, co na przykład w przypadku Wessex, Sussex czy Essex związane jest z najazdem Sasów. Część nazw miejscowych pochodzi również z czasów rzymskich. Wyspa Wielkiej Brytanii dzieli się na regiony takie jak Logr, Kornwalia, Kambria, Kumbra i Kaledonia. W opowieściach arturiańskich są też regiony spoza Brytanii, jak Irlandia, Bretonia czy Frankia. Logr, czyli królestwo króla Artura i Utera, największe i najbogatsze, dzieli się na kilka księstw i kilkanaście hrabstw. Obejmuje ziemię dzisiejszej Anglii od rzeki Humber na południe, bez Kornwalii i kilku hrabstw na zachodzie. Kraj cywilizowanych Kymrów.
Kornwalia to niewielka kraina lasów ciągnąca się od Devonu po Lyness. Ziemie te pozostające pod władaniem króla Marka są bogate w cynę i znane nam z opowieści o Tristanie i Izoldzie. Kraj zdradzieckich Kymrów. Kambria, czyli dzisiejsza Walia, poszerzona o ziemię na wschód od niej, to miejsce górzyste, o okropnej pogodzie, gdzie każda dolina ma swojego króla, a w każdej jaskini siedzi smok. Kraj niecywilizowanych Kymrów. Kumbria to dzisiejsza północna Anglia, od rzeki Humber na południu po mur Hadriana na północy. Jest to kraina bagien, wrzosowisk, wichrowych wzgórz i magicznych, ukrytych miejsc. Kraj Kymrów uważających się za lud cywilizowany. Kaledonia, zwana po prostu Północą, to ziemia na północ od muru Hadriana. Według Rzymian dzicz, dla Kymrów Artura. Jest to jednocześnie kraina pochodzenia dwornego Sir Gawaina i ludożerców z Hebrydów oraz osiedlających się na niej Irlandczyków. Arena walk Piktów z Kymrami, a także miejsce, gdzie stoi klasztor w Ion i oddawane są krwawe ofiary na orkadach. Kraina paradoksów, kraj przyszłych Szkotów. Hibernia albo Irlandia, czyli szmaragdowa wyspa, zamieszkana przez rodzinnych i religijnych Irlandczyków, kraj chłostany wiatrem i nawiedzany wyciem banshee. Bliżej stąd do krainy Ferii niż z Brytanii. Bretania, czasem znana Małą Brytanią, dla odróżnienia od tej wielkiej. Kraina Kymrów na kontynencie mocno związana z Kornwalią, pod ciągłym zbrojnym naciskiem ze strony Królestwa Franków. Tutaj znajduje się las Brokeliandy, gdzie pod magicznym jeziorem wychowywał się Lancelot z jeziora i po nauki magii jeździł Merlin. Kraj skromnych Kymrów. Ganis i okolice to Akwitania, Prowansja i Tuluza, kraj urodzenia Sir Lancelota, skąd pochodzą najlepsi trubadurzy i najlepsze wino. Tutejsi rycerze przebywają na wygnaniu w konsekwencji podbicia tych ziem przez Franków. Kraj dumnego ludu Oksytan. Frankia, kraje Neustrii, Austrazji, Fryzji, Burgundii i Szwabii, a także Anjou i Poitiers. Kraje Franków króla Klaudasa, czyli kontynentalnego wroga króla Artura. Kraje Franków króla Klaudasa, czyli kontynentalnych wrogów króla Artura.
Saskie Wybrzeża to nazwa hrabstw Kent i Sussex wyrwanych z Logr i podbitych przez Sasów za czasów króla Uthera. Z czasem dochodzą jeszcze ziemie Essex, Wessex i dzisiejsze Suffolk i Norfolk, zwane wtedy Anglią, czyli krajem Anglów. W tych właśnie krainach toczy się większość przygód w Pendragonie. I choć istnieją opisy wojen we Francji i Rzymie, a nic nie stoi na przeszkodzie, by waleczni rycerze ruszyli do Persji, Bizancjum czy Prus, to zazwyczaj przygody toczą się na Wyspach Brytyjskich, gdzie jest dość miejsc i okoliczności, by wydarzeniami wypełnić niejedną kampanię. To koniec Pendragon, ważne postacie i miejsca autorstwa Sir Balina. Zapraszamy do pozostałych materiałów na kanale oraz na naszego Discorda. Do usłyszenia.
Jeśli podobał Ci się ten materiał, zawsze możesz wesprzeć nas na Patronite. Naprawdę 5 zł robi różnicę. A jeśli nie masz wolnych środków, to subskrypcja i kciuk w górę w zupełności wystarczą.